No jak to się tutaj ten? Młody?
No co?
No bo ty się znasz, sobie chciałem przez internet to kupić. Jak to zrobić?
No dodaj do koszyka.
Gdzie?
Tutaj masz.
A, okej. I co teraz?
I teraz klikasz dalej, dalej i płacisz.
Aha.
Ale weź sobie jeszcze ten, tą wtyczkę włącz.
Jaką wtyczkę?
No tu masz Letyshops.
A po co mi to?
No jak przez to kupisz, to pieniądze dostaniesz.
Jak pieniądze dostanę?
No Jezu, masz napisane pięć procent cashback.
No i co z tego?
No i to z tego, że Letyshops współpracuje z tą stroną, dzięki czemu dostaniesz pięć procent cashbacku. Czyli na przykład kupujesz coś za stówkę, to dostajesz pięć złotych.
Opowiadasz?
No naprawdę.
A to tylko na tej stronie działa?
No nie no, więcej jest tych sklepów.
A jakie jeszcze są?
No dużo jest tego. Nie wiem, Komputronik, Allegro, pyszne kropka p l. Weź sobie aplikację, pobierz na telefon, to se zobaczysz.
Po co? Ja se normalnie w pracy odpalam aplikację, wchodzę na pyszne kropka p l, zamawiam pierożki i jeszcze mi za to jakiś pieniążek oddadzą?
No tak.
No to weź mi tą aplikację pobierz.
A sam nie umiesz?
No weź, ojcu nie pomożesz.
O Jezu.